Witam wszystkich, jestem Shrank. W tym odcinku zagrajmy w Cube World, rozpoczniemy naszą podróż, by odkryć nową mapę. By to zrobić, udamy się na północ. Mam nadzieję, że na północy będzie śnieżna mapa. To znaczy dużo śniegu i ciekawa sceneria. W poprzednim odcinku się przygotowaliśmy już do tej wyprawy, więc jesteśmy na nią bardzo dobrze przygotowani. Tutaj jeszcze sobie tylko szybciutko pozbierajmy troszeczkę tych ananasów. Dobrze, i biegniemy dalej. Tutaj użyjemy lotni. Pocieszny krasnolud na lotni. Jak to w ogóle wygląda? Tak pociesznie. Nie ma co. To zostawimy sobie troszeczkę staminy na lądowanie. I lądujemy. <clears throat> Dobrze, będziemy musieli <clears throat> ominąć ten zamek. Nie wiem, czy w tym odcinku damy radę dotrzeć do tej następnej nowej mapy. Ale na pewno będziemy zmierzali w tamtym kierunku. No fajnie teraz, że jest dzień, to widać, co się dzieje. Łatwiej dostrzec jakąś grupę potworów, by do niej podbiec i zacząć z nią walczyć. Parę poprzednich odcinków działo się w nocy, więc było naprawdę ciężko, ponieważ mimo tej naszej mocnej lampy, którą teraz włączyliśmy sobie, to <clears throat> nie było aż tak wiele widać, więc było troszeczkę <clears throat> ciężko znaleźć grupę potworów do walki. No i niestety nie działo się zbyt wiele rzeczy, ponieważ wiele z tych walk po prostu omijaliśmy. I to nie ponieważ chcieliśmy je ominąć, ale dlatego, że ich nie widzieliśmy. Tych potworów. Tutaj jest jakiś przeciwnik rzadki.
Dobrze, tutaj wyjątkowo użyjemy dwóch jednoręcznych broni. A nie, mamy tylko jedną, więc niestety nic z tego nie będzie. Ponieważ ten przeciwnik powoli atakuje i ciężko nabić ten blok, by nim zaatakować. Ok, wpadł nam krytyk, czyli uderzenie krytyczne, które zadaje większe obrażenia i biegniemy dalej. Tutaj zbierzemy jeszcze tą grupkę potworków, a czemu nie? Dobrze, trochę przedmiotów na tworzenie jedzenia. Biegniemy w dobrym kierunku? Tak. I czas na szaloną lotnię. Myk. Na lotni. Ładny widok tego zamku. Fajnie wygenerowała się tutaj ta sceneria. Tam są byki. My nie chcielibyśmy w nie wylądować. Więc może sobie tutaj śmignijmy. Jeśli zastanawiacie się, czemu robię ten obrót, jest to spowodowane tym, spowodowane tym, że jeśli zacznie nas mm, huśtać na tej lotni i wylądujemy lekko skrzywieni, to upadniemy i zostaniemy ogłuszeni. A jeśli zrobimy podczas lądowania na niskiej wysokości ten atak, to wtedy gra to traktuje jako zwykły skok i nic nam się nie dzieje. Więc to takie machnięcie jest bardzo, bardzo przydatne. Hm. Tutaj fajnie się wygenerowała ta woda. Kurczę, idealne miejsce, żeby sobie popływać łódką. Ten jaki jumper do wody na pełnej wskoczył. Jeszcze na nas patrzy tak pociesznie. To, że przybliżymy mapę, by przybliżyć minimapę, no to jest taka zależność.
Fajna duża góra tam się wygenerowała. I widać tam sporo jaskiń. No ale w tym momencie jaskinie nas nie interesują, gdyż chcemy odkryć całą nową mapę. Gdy dobiegniemy do skraju tej mapy tam, wygeneruje się tam nowy obszar. I to będzie super sprawa, ponieważ jest bardzo prawdopodobne, że tam będzie na przykład teren zimowy, a my byśmy właśnie teraz w terenie zimowym chcieli trochę pograć. Ten podbiegł do jakiegoś potworka i mu dowalił. Bardzo niemiły przeciwnik. Tutaj dużo roślinek. Twardo nas gonią ci przeciwnicy, ale oni są dość mocni, więc ich zostawimy. Co tu się dzieje? Uciekamy. Kurczę. Jesteśmy na jedno uderzenie. D- Damy radę wziąć potiona. Damy radę. Kurczę, udało się, zdążyliśmy. Nie? Zostaw nas. No jaki typ? No jaki typ? No udało nam się wziąć potiona, a on zrobił super jumpa. Ach. Ten to był dopiero niemilcem. Tutaj sobie przelecimy kawałek. Zaraz ten, ci nie za bardzo nas tutaj chcą jak snajperzy potraktować. Kurczę, wylądujemy w miliardzie. To jest niepokojące. Zbieramy tylko szybko staminę i lecimy dalej. Oczywiście nie mogło nam się wygenerować coś takiego z taką ilością przeciwników na naszym poziomie. Oczywiście oni muszą być o wiele mocniejsi od nas. I to jest niefajne. Bo gdyby to było na nasz poziom, to byśmy bardzo chętnie tutaj troszkę podekspili. A tak musimy udać się dalej. Leć, krasnoludzie, leć. No jeszcze nam trochę brakuje do odkrycia tej nowej mapy. Tam jakiś kolejny rzadki przeciwnik, ale nie będziemy z nim walczyli. Chcemy jak najszybciej odkryć tą nową mapę. Zobaczyć, co tam się znajduje. Więc trochę rzeczy sobie pominiemy po drodze.
Tutaj kolejny rzadki przeciwnik. Co tutaj się dzieje, dzieje naokoło? Tam był rzadki przeciwnik, tu jest rzadki przeciwnik. No cóż, bardzo ich dużo w tej okolicy. Ale niech ja, nas już tak nie kuszą. My tutaj nie zostaniemy. My się udajemy dalej. Pewnie wrogowie oczywiście. <laughs> To za niemiła gałąź nas potraktowała. Damy radę. Gdzieś tutaj w okolicy jest jakaś wielka bitwa. Strasznie się biją. Ale my nie wnikamy w to, kto z kim, tylko biegniemy dalej. Jakiś kolejny snajper się obudził, że chce się bić. Tak jak chcieliśmy expić tutaj, to nie było żadnych przeciwników. Teraz wszędzie nagle jacyś przeciwnicy, którzy chcą z nami walczyć. To jest, to jest dziwne. Tutaj taka gigantyczna góra, a raczej to już są chyba gigantyczne góry się wygenerowały. No, zostaw. Kurczę. Nie, to nie tak miało być. Mieliśmy ich pokonać. Powiem szczerze, <clears throat> myślałem, że jak są na pomarańczowo, to że nam prawie nie będą zadawali obrażeń i tak. Podeszliśmy niestety do tej walki zbyt wyluzowani i troszkę nas nieładnie potraktowały te krasnoludy. No cóż, tak bywa. Okej, więc sądzę, że w tym momencie zakończymy ten odcinek. W następnym odcinku będziemy dalej udawali się na północ, by odkryć nową mapę. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie.